Przed chwilą mówiłem, że kurde, najlepiej byśmy wracali do domu już.
Znaczy dzisiaj jeszcze może będzie fajnie, ale już jutro, jak wszystko będzie mokre, namiot już jest mokry, nie wyschnie.
No bo w nocy deszcz padał.
To już jutro, jutro będę chciał wracać.
Gdzie tam w nocy? Godzinę temu padał deszcz, nie? Na razie trzymamy yy, te dobre miny do złej gry, nie? Jest.
Warunki super, wiata, namiocik,
Tak, tak. Yy, jest pierwszy weekend października, zimnego i deszczowego. No.
ale w nocy nie było mrozu.
Właśnie, to jest plus.
To jest plus.
Tak.
Da dam da.
Przybyła nam koleżanka, oprócz Leszka jeszcze jest następny Mariusz, tak?
Dam, da dam, da dam.
Który już jest po kielichu.
<laughs> To ja opracowałem metodę, że zrywam jedną i wtedy jest ok.
To ja obydwa zrywam.
Nie, nie, bo masz ją, a masz ją, a do nosa nie wchodzi.
I po, i po złości wyrzucam. A, tak więc ruszamy w końcu. Na dzisiaj mamy dwadzieścia kilometrów, plus minus trzysta metrów do leśniczówki Lisewo. Startujemy z leśniczówki yy, dzisiaj dwadzieścia kilometrów, to dwadzieścia siedem do wiat, takich koło Staniewice chyba. No i na ostatni dzień, na niedzielę dziewiętnaście kilometrów. Taki kilometraż wynika ze strony internetowej, mogli się pomylić, zobaczymy co będzie. Humory nam dopisują, wiadomo dlaczego. Leszko ma nowy kajak, katana, o, ten to pójdzie ostro. Ale to co, okulary do czytania ci spadły? A, Ray-Ban. Ja też takie mam. No dobra, ja próbuję tędyk. Ja ci pokażę, jak to się robi. Leszko chyba ma kryzys, no bo go nie ma. Chyba zawrócił do domu i poszedł, jak zmyty.
W Kępicach niestety czekała nas długa obniozka, podobno trzysta metrów, na moje oko pięćset. Za tymi Kępicami niesamowity smród, tu ścieki. E, tu za, za Mariuszem, za żółtym kajakiem ścieki spływają, dodatkowy smród, a wcześniej za elektrownią, kurde, jakby stado psów zdechłych wrzucili do wody. Niesamowity smród. Piękny poranek. Sobotni poranek. Jedni już wstali, inni jeszcze nie wstali. Ale przymrozek by ci się przydał, bo by ci na przykład ta woda zamarzła, co w, w tych ciuchach.
I co wtedy?
No to generalnie nie byłoby mokre, nie?
A nie byłoby mokre.
No.
Dopłynęliśmy do Staniewic, gdzieś to było trzydzieści kilometrów, tam trzysta metrów. Całkiem ładna rzeka. To końcówka już taka niezbyt tego, ale jutro jeszcze dziewiętnaście kilometrów mamy.
O.
No, a kolega Mariusz łowi ryby. Obstawiamy, że nic nie złowi. Jesteśmy, to znalazłem tą górkę, tam pojechaliśmy. O kurczę, dzisiaj zimno. Poranny szron.
No i tak oto kończy się spływ w Kowalewicach. W sumie na dzisiaj wyszło dwadzieścia jeden kilometrów ponad, a miało być dziewiętnaście. Także w sumie tam siedemdziesiąt pięć chyba przez te trzy dni. <clears throat> Ale całkiem ciekawa rzeka. Taka nie pozostawiająca człowieka w zasypianiu, w nudach, w nudzie, bo cały czas coś się dzieje. Fajnie, to mi się podobało. No i ta jesień piękna zaczyna się robić i pogodę mieliśmy wspaniałą, także fantastyczne. Chłopaki jeszcze nie dopłynęli, bo gdzieś po drodze. Yy, oni wolno płyną, wolno, wolno.